Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się buildami, które pojawiały się na kanale, ale nigdy tymi buildami się nie zajęliśmy dokładnie. Są to postacie tworzone przeze mnie przez lata, prywatnie bądź na streamach, jednak nigdy nie opowiedzieliśmy sobie o tych postaciach, nie opowiedzieliśmy sobie na pytanie, jaki motyw tej postaci jest, jaki jest to build i jaki ma set, zestaw. I właśnie w tym odcinku się zajmiemy tymi postaciami, także bez przedłużania lecimy z materiałem. Na rozgrzewkę pora na włócznię mocy, jest to Mściciel, więc połączenie ziemi i łowów. Rozgrzewkę, ponieważ w sumie tą postać możecie kojarzyć z serii Zagrajmy w Titan Quest Eternal Embers, jednak po tym czasie postać lekko została zmodyfikowana. Tak czy siak jest to włócznik bazujący na łowie i na ziemi z ogromną ilością ofensywy. Postać niesamowicie mobilna, zawierająca skille obszarowe, które naprawdę mogą ładnie palić wrogów. Oraz D P S sięgający kilkunastu tysięcy punktów. Jest to jedna z moich ulubionych postaci i dlatego właśnie wybrałem ją na serię Zagrajmy w na kanale. Natomiast jeśli chodzi o ekwipunek, mamy tu praktycznie cały zestaw Filippo, ponieważ na tą postać się sprawdza idealnie. Oprócz tego mamy również klasyki jak lustrzaną tarczę Ateny bądź dwie woleje Apollina pod obrażenia kłute. Ciekawostką może być artefakt Gwiazda Isztar i najnowsza włócznia z orbów Elektrum, Zwierzchnictwo razy Eternal Embers. Włócznia idealnie wpisuje się w postać endgame'ową, która łączy właśnie włócznię z mocą ognia. A my lecimy z kolejną postacią. Kolejną postacią jest tak zwana Baba, reszty nazwy nie powiem, ponieważ nie jest to moja nazwa, mój pomysł, ale nieważne, chodzi o samą postać, jest to bardzo mocna wyrocznia, więc jedna z prostszych postaci maga w Titan Questie. Przede wszystkim mag w pełni skupia się oczywiście na obrażeniach elementarnych od żywiołów z burzy, ale też przy okazji czerpie naprawdę bardzo pożyteczne rzeczy z Mistrzostwa Ducha. Przy okazji też mamy miniona w formie licza. Jednak zdecydowanie jedną z najprzyjemniejszych rzeczy w tej postaci jest fakt, że można mieć szkwał pod lewy przycisk myszki i błyskawicę pod prawy, co naprawdę fajnie się sprawuje i tak naprawdę cały czas walimy skillami obszarowymi we wrogów. W przypadku ekwipunku mamy sporo powtórkę z buildu lodowego na kanale i nie jest to przypadek, ponieważ część itemków sobie z tamtego buildu właśnie wziąłem i dlatego mamy podobne pierścienie i kostur. Oczywiście oprócz tego klasyki, czyli hełm Hypnosa pod odporności na maga, tunika Frey bądź Dar Filery, która naprawdę jest świetnym itemkiem właśnie pod postać od burzy. Dodatkowo klasycznie naszyjnik Myrmidona pod odporności i ikona Zeusa pod jeszcze większy damage od elektryczności w tym przypadku, a my lecimy dalej. Gniew Dziczy jest bardzo ciekawą postacią, ponieważ łączy ze sobą dwa z pozoru skrajne mistrzostwa, czyli wojnę i naturę. Za Jest to postać walcząca w ciężkiej zbroi z toporem w ręku i dużą tarczą. I tak faktycznie w tym przypadku jest. Także ciężki arsenał łączy się w nazwie z gniewem, czyli wojną, natomiast dzicz łączy się z naturą i w tym przypadku właśnie również posiadamy aż cztery petki z tego mistrzostwa. Czyli oczywiście mowa tu o całej zgraji wilków z jeszcze nimfą. Bardzo silna i szybka postać i jeszcze dzięki temu wzmacniana również przez wilki, a dokładnie przez ich skill Wataha, dzięki czemu postać naprawdę się jeszcze bardziej nakręca. Jeśli chodzi o ekwipunek, prawdziwe klasyki i coś, co jest naprawdę już sprawdzone, czyli oczywiście Anonios i Hełm Aresa. A oprócz tego zbroja Achillesa, cierpienie jako broń biała, naszyjnik przodków pod wzmocnienie wszystkich umiejętności, królobójca jako artefakt oraz dodatkowo nagoleniki gąszcza korzeni po to, aby można było przyzwać aż trzy wilki. Pora zdecydowanie na mniej rozwiniętą, ale równie ciekawą postać, czyli Ciche Ostrze. Jest to z zamysłu skrytobójca używający małego ostrza, bez tarczy i posiadający dwa naprawdę potężne w tym połączeniu mistrzostwa, czyli sen i łotrostwo. Zatem postać niepostrzeżenie może wejść w całą zgraję wrogów upiornym uderzeniem i następnie wykończyć ich zakłóceniem rzeczywistości bądź trującym gazem z łotrostwa. Mimo że nie jest to skrytobójca z nazwy, jak najbardziej pasuje na to miano. Zdecydowanie przed postacią jeszcze bardzo wiele ze względu na to, że jego ekwipunek nie jest jeszcze wcale mocny i myślę, że w swoim czasie kiedyś z tą postacią będziemy się widzieli na streamach, ponieważ ona jest dopiero po ukończeniu poziomu zwykłego. Dlatego w przypadku ekwipunku możemy wspomnieć jedynie o części itemków i na przykład mamy tutaj ostrze eteru pod broń białą. Bardzo fajnie również w koncept postaci odpowiada przykrycie nocy i karmazynowa żmija pod artefakt. Trzymajmy kciuki, aby przy kolejnym spotkaniu postać była już naprawdę bardzo ładnie rozwinięta i naprawdę endgame'owa. Iwan Groźny, czyli wielki koks z wielkim młotem jako, uwaga, Kowal Run. To nikogo nie dziwi. No i właśnie taki był zamysł na tę postać. Wielki osiłek z wpakowaną sporą siłą, z właśnie toporem w połączeniu z nordyckimi runami. Z pozoru postać prostacka, ponieważ kompletnie omijamy motyw transmutacji, obrażeń fizycznych tak elementarne, ale w tym przypadku skupiam się kompletnie na obrażeniach właśnie fizycznych. Dlatego też postać uzbrojona jest w topór, tarczę, ciężką zbroję i sporo skilli pasywek z obrony defensywnych. I tutaj również widzimy sporo klasyków, jeśli chodzi o ekwipunek, czyli hełm Aresa, Anonios bądź zbroja Odyseusza i symbol encyklopedysty. Warto podkreślić, że jest to również jedna z młodszych postaci, przed którą jeszcze naprawdę wiele, wiele grania. Mimo podobieństwa do Gniewu Dziczy, czyli czempiona, mamy tutaj więcej nordyckiej wstrzemięźliwości i więcej skilli pasywnych, defensywnych z obrony. A na koniec creme de la creme, czyli Jan Łowca Smoków. Nazwa brzmi śmiesznie, ale uwierzcie mi, że tak jest lepiej.
Tak czy siak jest to łucznik z połączenia łowów i run. Jako ciekawostka jest to moja najstarsza postać aktualnie, która powstała w roku dwa tysiące dziewiętnastym, czyli ma już trzy lata. Oczywiście kiedyś grałem Titan Questa, ale nie na wersji Steamowej, dlatego to jest ta pierwsza zachowana do dzisiaj. Jak to łucznik w oparciu na łowy wyróżnia się ogromną mobilnością i szybkością strzałów. A cudowne właściwości strzał przebijających i rozpryskowych naprawdę dają świetną rozrywkę przy strzelaniu w grupy wrogów. Jest to postać bardzo eksperymentalna i właśnie na nią uczyłem się mistrzostwa run i myślę, że załapałem w pełni, na czym to polega w tym przypadku. Ponieważ ściany menhirów genialnie mogą zablokować drogę wrogów, a kopalnie runiczne również mogą pozbawić życia całe grupy, co naprawdę się świetnie wpisowywuje w walkę dystansową. Zatem z pozoru dziwne mistrzostwo, jakim dla mnie kiedyś były runy, naprawdę w tym przypadku bardzo dobrze pasują. Ekwipunek jest bardzo interesujący, ponieważ łączy cosplay, wizualne aspekty z naprawdę aspektami przydatności tego setu. Mowa tutaj o elementach zestawu tropiciela, w tym przypadku rękawic, zbroi i kaptura, które genialnie właśnie pasują pod łucznika. Mimo nostalgii i sporej ilości klasyków mamy tutaj również coś świeższego i znacznie nowszego. Mowa tutaj o przepotężnym łuku Duma Digion z Eternal Embers oraz artefakcie Dyscyplina Kunlun również z najnowszego D L C. Mam nadzieję, że ten obszerny materiał Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska.